Dobra, nagrywam. Yo! Dzisiaj jesteśmy u Pawła. Paweł jest z Sosnowca. Co prawda musiałem przejść odprawę celną paszportową, ale wiza jest, także na jeden dzień, także jest git. Dzisiaj u Pawła będziemy montować Wolverine'a do jego ukochanej Akaśki, która strzela idealnie, ponieważ Paweł jest serwisantem, serwisuje repliki AEG z bardzo dobrym skutkiem. Naprawdę nie widziałem lepiej zrobionych replik. Samemu mi trochę gorzej wychodzi. Dlatego ja się przerzuciłem na systemy HP, a Paweł jeszcze coś dłubie i udało mi się go przekonać, żeby zamontował właśnie ten oto silniczek, tą modyfikację do swojego AEG-a. No zobaczymy, jak to wyjdzie, także zapraszamy dalej, co się będzie działo.